Uczniowie szkół średnich i uzdolnieni artystycznie szkół podstawowych z terenu powiatu opatowskiego mogą liczyć na stypendia od Fundacji Polemika. Do końca tego roku mają być zbierane środki na fundusz stypendialny. Pierwsze wypłaty zaplanowane są na początek roku przyszłego.
Nie ma lepszej inwestycji od inwestycji w edukację oraz inwestycji w dzieci oraz młodzież. Dlatego wychodząc naprzeciw tym słowom, chcieliśmy jako fundacja stworzyć projekt, który połączy te dwa czynniki. Dlatego też postanowiliśmy dzisiaj Państwa zaprosić tutaj na konferencję prasową dotyczącą inauguracji projektu, jakim jest Fundusz Stypendialny dla młodych ludzi z terenu powiatu opatowskiego. Pierwszym ważnym aspektem będzie regularne wsparcie młodych ludzi poprzez subsydiowanie oraz rozdzielanie stypendiów co miesiąc.
Fundacja ma opracowany harmonogram działań, metody i sposoby zbiórki środków i ich dystrybucji.
Do końca bieżącego roku planujemy zbierać środki za pomocą kwesty, zbiórki internetowej, za pomocą wpłat na nasze konto. Planujemy też jako fundacja przeprowadzić szeroką kampanię informacyjną o tym, że fundusz funkcjonuje oraz zachęcimy wszystkich mieszkańców z naszego powiatu, aby zainwestowali w młodzież z terenu powiatu opatowskiego, żeby też dołożyli swoją cegiełkę w rozwijaniu młodych ludzi z naszej ziemi opatowskiej. Stypendia zostaną skierowane do młodzieży ze szkół średnich z terenu naszego powiatu.
Z powstającego funduszu będzie również wypłacane wsparcie doraźne. Aplikować o środki będą mogły osoby prywatne oraz instytucje z powiatu opatowskiego. Szymon Sidor, wójt gminy Wojciechowice, uznał inicjatywę wsparcia uczniów za celową i zapewnił pomoc ze strony kierowanego przez niego samorządu.
Jest inicjatywą bardzo potrzebną, bo fundusz stypendialny może faktycznie systematycznie wspierać młodzież z trudnościami, jak również pomoc doraźna także ułatwi młodzieży rozwój swoich talentów, jak również zainteresowań. Tak jak pan prezes powiedział, edukacja to jest przyszłość naszego narodu.
Entuzjastą funduszu stypendialnego w takiej formule jest wójt Tarłowa Tomasz Kamiński.
Kibicuję mocno temu wielkiemu przedsięwzięciu, bo edukacja, tak jak powiedział wójt Wojciechowic, to jest przyszłość, tak jak pan prezes powiedział, no wszystkie pieniądze, które mamy, które jesteśmy w stanie przeznaczyć na edukację, przeznaczamy w bardzo słusznym celu. Jeżeli chcemy jeszcze dopomóc naszej młodzieży w tym, aby zdobywała wiedzę, aby jeszcze bardziej mogła się rozwijać, to jako samorząd gminy Tarłów zawsze będziemy kibicowali i będziemy wspierali takie inicjatywy. Mamy możliwości wspierania, bo słyszeliśmy piękne słowa pana prezesa, że to będą zbiórki, to będą różnego rodzaju kwesty. Jak najbardziej. Mamy swoje Takie wielkie przedsięwzięcia, imprezy, na które będziemy na pewno zapraszali fundację, abyśmy mogli też nie tylko sam samorząd mógł się dołożyć cegiełką do tego wielkiego przedsięwzięcia, ale aby wciągnąć w to również mieszkańców danych gmin, całego naszego powiatu.
Kazimierz Żółtek, członek zarządu powiatu opatowskiego, stwierdził, że należy wspierać talenty zarówno te, które urodziły się w Warszawie, jak i te w Bieszczadach. Żółtek podkreślił, że budując jest to, że młodzi ludzie chcą wspierać młodych. Członek zarządu powiatu zaapelował do władz fundacji, aby byli apolityczni.
Bardzo się cieszę, że za pomoc młodzieży wzięła się młodzież, że młodzi ludzie przewodzą w tej fundacji. To dobrze rokuje i powiem teraz rzecz taką niepopularną. Panie prezesie, dopóki będziecie apolityczni, broń was Boże, by was ktoś do jakiejś partii próbował przyporządkować. To gwarantuje wam sukces i pomoc wszystkich. Jeżeli by się tam kiedyś pojawiły barwy polityczne, większość ludzi się odwróci. Myślę, że to nie grozi, że jesteście czujni i że tak będziecie prowadzili swoją działalność. Szanowni Państwo, czuję się odpowiedzialny, przemawiając tu w imieniu zarządu powiatu Opatowie, za to, by każdą ciekawą i pożyteczną inicjatywę wspierać i w imieniu zarządu powiatu Opatowie taką pomoc deklaruję.
Radny Rady Powiatu Bogusław Włodarczyk stwierdził, że w oświatę inwestowały władze powiatu, kiedy on pełnił funkcję starosty, jak i obecne. Podobnie jak pozostali samorządowcy zamierza kibicować fundacji.
Kibicuję i podziwiam stworzonej fundacji, bo ta fundacja już zaczęła działać, już ją widać w terenie, organizowała różnego rodzaju imprezy i konkursy, współpracuje i zaczyna współpracować dość szeroko. Ta działalność tej fundacji zaprzecza temu, co się tak utworzyło, że nic się u nas nie da, nic się nie opłaci, nic się nie uda, nic nie pójdzie. Młodzi ludzie wzięli się, pokazują, że się opłaci, że można i olbrzymi szacunek dla was, za was pomysł, za wasze zaangażowanie, za wasze podejście.
Rafał Schab reprezentował samorząd stolicy powiatu. Radny Rady Miejskiej w Opatowie przyłączył się do gratulacji i życzeń, jakie kierowane były pod adresem fundacji i jej pomysłu na wsparcie uczniów. Podkreślił, że fundacje, stowarzyszenia są jednym z fundamentów państwa obywatelskiego.
Przykładam się do wszystkich głosów, które wspierają edukację, jak również Tego budowania państwa obywatelskiego. To jest bardzo ważne, ponieważ wszystkie inicjatywy lokalne tego typu, budowanie stowarzyszeń, budowanie fundacji jest oczywiście bardzo ważnym elementem budowania tych naszych małych lokalnych społeczności, które w przyszłości zaowocowują pewnie dobrymi wynikami. Tutaj również przychylam się i serdecznie wspieram Państwa działalność. Myślę, że wiele młodych ludzi skorzysta na tym, a zaangażowanie widać tutaj tyle jest właśnie wspaniałych młodych ludzi. Na pewno ten projekt się powiedzie, także życzę sukcesów.
Wolę współpracy w imieniu braci uczniowskiej Liceum Ogólnokształcącego imienia Bartosza Głowackiego wyraziła przewodnicząca samorządu uczniowskiego tej szkoły Natalia Harymska.
Inwestycja w młodych jest inwestycją w przyszłość naszego kraju, dlatego całym sercem podpisujemy się pod wszystkimi słowami i z całkowitym zaangażowaniem możemy powiedzieć, że będziemy wspierać owy fundusz stypendialny, bo jest to, tak jak wcześniej wspomniałam, inwestycja w przyszłość. Liczymy wielu sukcesów, jak również liczymy na owocną współpracę.
Prezes fundacji Marcin Wróblewski stwierdził, że przy takiej pomocy i wsparciu fundusz musi powstać i prężnie działać na rzecz rozwoju edukacji i oświaty. Z opatowskiego rynku dla STV Info Jerzy Strzyż.